Cześć, to właśnie tu otworzyliśmy nasz nowy klub Xtreme Fitness Gyms. Zapraszam Was serdecznie do środka, pokażemy, jak to wszystko wygląda, a idziemy, kierujemy się w prawo, ponieważ tam znajduje się parking i wejście dla naszych klubowiczy. Zapraszam za mną. Jesteśmy tuż przed wejściem. Chodźcie za mną, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Już na samym wejściu powita Was recepcja i pracownicy recepcji, zawsze uśmiechnięte dziewczyny, które we wszystkim Wam pomogą, ale również i menadżer klubu, który oprowadzi Was dalej. Chodźcie.
Cześć, chodźcie ze mną. Oprowadzę Was po naszym nowym klubie Xtreme Fitness Lublin Nałęczowska. Tutaj znajdują się maszyny izotoniczne oraz szatnia damska i męska. Chodźmy dalej, pokażę również następną strefę, którą mamy na parterze. Jest to strefa pośladków. Znajdujemy się właśnie w strefie pośladków, która jest skierowana głównie na dolne partie ciała. Zobaczcie, jak to wygląda sami. Znajdujemy się już na pierwszym piętrze, gdzie od samego wejścia znajdziecie strefę maszyn półwolnych, a dalej przejdziemy sobie do strefy Air Zone oraz strefy Tenex. To właśnie tutaj y, znajdziecie strefę Tenex oraz nasz autorski program, który wyświetla się na ekranie. Możecie na co dzień robić ten trening razem z naszym programem, razem z naszym instruktorem. Po drugiej stronie znajduje się strefa cardio, idealna przed oraz po treningu. Zapraszamy, wypróbujcie maszyny, również e, schody oraz orbitreki i rowerki. Znajdujemy się właśnie w strefie wolnych ciężarów. Na końcu tej strefy znajdziecie dwa halfraki oraz e, super innowacje. Nie potrzebujecie już zacisków, jeżeli chodzi o sztangi. Przejdziemy sobie jeszcze na drugą część naszej strefy. Pokażę Wam również, jak wygląda ona z tej strony. Od strony wejścia mamy hantelki oraz e, wszystkie potrzebne rzeczy do treningu. Ostatnią strefą, którą Wam dzisiaj pokażę, jest strefa fitness. Zobaczcie, jaki piękny widok wśród zieleni. Bardzo fajnie będzie trenować w zajęciach grupowych, również takich jak pilates czy zdrowy kręgosłup. Już od dziś, od czwartego września zapraszam Was do naszego klubu Xtreme Fitness Lublin Nałęczowska, który znajduje się na ulicy Nałęczowskiej cztery. Będziemy otwarci w godzinach od szóstej do dwudziestej trzeciej na tygodniu, w sobotę ósma dwudziesta i niedziela ósma osiemnasta. Serdecznie Was zapraszam.